Znaczy no najważniejsze to było zwycięstwo nasze. Z tego się bardzo cieszymy, bo przetrwaliśmy ten ciężki moment, kiedy to graliśmy w 10. Prosty błąd, jeden, potem drugi, czerwona kartka dla Wojtka Goli, ale przetrwaliśmy do przerwy, a w przerwie sobie powiedzieliśmy, że nie zamierzamy się tutaj cofnąć, gramy u siebie i gramy o 3 punkty, mimo że jesteśmy w dziesiątkę. No, mecz się tak potoczył, że później Korona dostała czerwoną i było trochę łatwiej, ale wiadomo, my strzeliliśmy, później oni. Najważniejsze, że to my ich dobiliśmy. No, cieszę się bardzo, że akurat jemu się udało strzelić te dwie bramki. Mam nadzieję, że nabierze teraz pewności siebie i to tylko mu pomoże, co będzie oczywiście z korzyścią dla nas wszystkich. Bo mamy teraz, licząc z dzisiejszym meczem, 4 mecze, w których gramy 3 u siebie i myślę, że chcemy zdobyć 12 punktów, także myślę, że kolejne zwycięstwo na pewno będą. Z boiska nie wyglądało to jakoś tak, żeby sędzia gwizdał pod jedną czy pod drugą stronę. Mi się wydaje, że oczywiście czerwona kartka zasłużona. Tak samo dla nas, jak i dla zawodnika Korony, także myślę, że sędziował dobrze, dawał grać ostro i myślę, że to jest fajne, bo lepiej, żeby sędzia dawał grać, niż gdzieś tam był taki skrupulatny i odgwizdywał każde dotknięcie.
Pogoń! Korona! Pogoń Korona! Dziękuję.